Dzień dobry, ja jestem Michał, a dzisiaj jest 21 listopada. A fragment Ewangelii na dzisiaj to: Powalę na ziemię ciebie i twoje dzieci z tobą, a nie zostawię w tobie kamienia na kamieniu, za to, żeś nie rozpoznało czasu twojego nawiedzenia. Otóż często nie zauważamy różnych szans czy okazji, które nas spotykają. Nie zauważamy powodów do radości czy szans na lepszą przyszłość. Tak więc challenge'em na dzisiaj będzie to, żeby do końca dnia lub dnia następnego, jeżeli oglądacie to wieczorem, szukać powodów do radości. Dziękuję za uwagę.